Słuchajcie, wracamy od zwierzaków. Warunki pogodowe są fatalne na drodze. Trzeba jechać ostrożnie. No i sami widzicie, sami, o, akurat minęliśmy, minęliśmy taki plakat z informacją, że na tym terenie panuje wścieklizna. Obok nas też tam niedaleko taki plakat został powieszony, tam gdzie są właśnie nasze, nasi podopieczni. I trochę się boimy, ale na, są wszyscy zaszczepieni przeciwko wściekliźnie i miejmy nadzieję, że żadna niespodzianka nas nie spotka. E, kochani, no chcieliśmy jeszcze raz nawiązać do naszego apelu e, o samochód, o samochód dla zwierzaków. E, taki samochód e, musi być przystosowany do przewozu zwierząt, ponieważ zwierzęta, w, może koty nie, ale pieski w trakcie transportu są bardzo niespokojne, nie potrafią usiedzieć, one nie są przyzwyczajone do jazdy samochodem, ponieważ to były psy, które wolno chodziły sobie po okolicy i zanim trafiły do nas i myśmy je udomowili, no to trochę czasu potrwało, żeby się w ogóle przyzwyczaiły do tego, że mają swoje miejsce. Natomiast w samochodzie zachowują się bardzo niebezpiecznie. Jest to niebezpieczeństwo stwarzają dla kierującego, ponieważ no nigdy nie wiadomo, jak taki pies może się zachować. Nie mamy samochodu, do którego moglibyśmy wstawić specjalny kontenerek, specjalną klatkę, bo po prostu nie ma miejsca na to. I dlatego nam jest potrzebny samochód, który będzie przystosowany tylko i wyłącznie do przewozu zwierząt, gdzie będziemy mieli takie transporterki, gdzie będziemy mieli takie klatki i pies spokojnie będzie mógł sobie tam leżeć w trakcie jazdy. Jeżdżąc prywatnym samochodem, wożąc nasze zwierzęta, nie możemy zabrać kilku. Jedynie bierzemy pojedynczo, ponieważ dwa już są niespokojne i, i są po prostu dla kierującego niebezpieczne. Wymiotują w trakcie, w trakcie jazdy, co również no, nie jest rzeczą przyjemną, ponieważ jeżeli zwymiotuje na wycieraczkę, to nie ma problemu, wycieraczkę szybko się, z wycieraczki wszystko się wysprząta. Natomiast jeżeli zwymiotuje na siedzenie, ewentualnie na dywanik, no to takie siedzenie trzeba niestety później odkazić, wysprzątać, dokładnie oczyścić.
No i jest to, jest to dodatkowy koszt, który, który wiąże się właśnie z takim czyszczeniem. Kochani, osiem dni. Tyle, tyle nam zostało do zakończenia zbiórki. Brakuje nam około cztery tysiące pięćset złotych. Nie wiem jak na chwilę obecną, bo nie, nie, sprawdza, nie sprawdzałam, ale, ale myślę, że w tych granicach właśnie nam brakuje. Bardzo Was prosimy, udostępniajcie naszą zbiórkę, informujcie znajomych, proście ich po prostu, żeby nawet wpłacili jakieś drobne kwoty. No każda, każda, każda złotówka przybliża nas do celu. Będzie nam niezmiernie miło, jeżeli szybko zakończymy tą zbiórkę. Będziemy bardzo szczęśliwi, że zwierzęta będą mogli, mogły bezpiecznie jeździć z nami, a zbliża się wiosna, więc będziemy musieli każdego przebadać po zimie. Zbliżają się też okresy szczepień, więc będziemy musieli z tymi zwierzakami jeździć jeszcze do szczepienia. No i co? No i, no i też jeżeli zaistnieje taka potrzeba, ktoś zadzwoni i poprosi o pomoc, to my bardzo chętnie tą pomocą będziemy służyć. Wiecie, jak to jest. Jest, jest po prostu niektórym bardzo ciężko w chwili obecnej dojechać, zwłaszcza starszym osobom. Przedtem spokojnie sobie wsiadały do autobusu i, i tam powiedzmy w jakimś kontenerku wiozły swojego kociaka. Psa mogły zabrać na, na siedzenie. Natomiast no, dzisiaj trochę inaczej to wszystko wygląda. Starsze osoby po prostu obawiają się wielu rzeczy i nie chcą jeździć środkami, środkami miejskimi, takimi jak autobus, no bo wiąże się to z, ze względami zdrowotnymi, niestety. My bardzo chętnie taką osobę zawieziemy do lecznicy, poczekamy z nią, odwieziemy ją z powrotem do, do domu. No ale też musicie, kochani, wziąć to pod uwagę, że będziemy w stanie jeździć jedynie w promieniu jakichś sto kilometrów od naszego miejsca, w którym funkcjonujemy. No bo dalsze, dalsze, dalsze odległości no, są już trochę dla nas niekomfortowe, zwłaszcza że na tamtych terenach też są inne organizacje. Jeżeli, myślę, zwrócić, jeżeli byście się zwrócili, ci potrzebujący właśnie, do nich o pomoc, to myślę, że tej pomocy by nie odmówili.
Jeszcze raz Was bardzo prosimy, udostępniajcie nasz apel. Musimy uzbierać tą kwotę. No niestety ona jest wymagalna z tego powodu, że raz, że chcieliśmy samochód kupić o niskim przebiegu kilometrów, w miarę pojemny. Mamy już taki samochód upatrzony, codziennie sprawdzamy, czy on jeszcze na nas czeka. Mieliśmy już taki samochód wcześniej upatrzony, ale niestety no, właścicielowi bardzo się spieszyło, chciał samochód sprzedać jak najszybciej, bo widocznie brakowało mu pieniążków. W tygodniu będziemy rozmawiać z właścicielem tego samochodu, który mamy upatrzony. Może uda nam się go zadatkować i wtedy będziemy już pewni, że ten samochód będzie czekał na nas. Samochód jest duży, pojemny, o niskim przebiegu kilometrów. Może nie jest, nie jest za nowy, ale też nie jest aż tak stary, żeby nie mógł, nie mógł jeszcze posłużyć nam przez najbliższe, najbliższe kilka lat. Dotychczas używaliśmy tylko i wyłącznie swoich prywatnych samochodów, ale te nasze prywatne samochody również są użytkowane przez innych domowników, więc mogliśmy je używać tylko wtedy, kiedy one były po prostu wolne. Wiecie, z czym to się wiąże, bo nieraz po prostu jest nagła potrzeba, żeby ze zwierzakiem pojechać do lecznicy, a niestety musieliśmy czekać, aż samochód się zwolni i wtedy, i wtedy dopiero mogliśmy z nim pojechać. Natomiast gdyby był, gdybyśmy mieli, gdy będziemy mieli samochód tylko i wyłącznie dla potrzeb przewozu zwierzaków, no to wtedy nie będzie tego problemu. Jest potrzeba, pakujemy zwierzątko, wsiadamy, jedziemy i, i zawozimy, leczymy, przywozimy. No i tak w koło, jeżeli, jeżeli taka by była potrzeba. Myślę, że rozumiecie nas, że zdajecie sobie sprawę, jak wielki to jest problem dla organizacji, które pomaga, która pomaga zwierzakom i nie ma własnego samochodu. I że, i że pomożecie nam udostępniać nasz apel. Bardzo Was o to prosimy. Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za każde wsparcie, za nawet każde słowo, które piszecie do nas, ponieważ ono jest bardzo ważne. Nas to bardzo, jest to, jest to dla nas bardzo budujące. I powiem, i powiem szczerze, że bardziej jesteśmy zaangażowani Znaczy to, to jakby nam dodaje takiego powera, że tak wiele osób jest tak serdecznie nastawionych do tego, co robimy, że nas to jeszcze bardziej napędza i, i chcielibyśmy więcej i więcej zrobić dobrego dla, dla zwierzątek. Zobaczcie, jest biało dosłownie, jest biało. Zwierzaki, zwierzaki mają ciepełko, mają napalone. Wszystkie, wszystkie akurat szybko, szybko do ciepłego kącika się zbiegły. Pieski się poukładały i wtedy wiemy, że jak pieski się poukładają, już praktycznie zasypiają. Kociaki, kociaki jeszcze tam gdzieś baraszkują, ale są wszystkie. Wtedy spokojnie możemy od nich odjechać i zostawić ich do, do następnego dnia. Oczywiście z pełnymi miskami jedzenia i, i picia, bo to jest najważniejsze. Dziękujemy Wam, kochani, dzisiaj za uwagę. Pozdrawiamy Was serdecznie. Życzymy smacznej popołudniowej kawki, jeżeli ktoś jeszcze będzie pił, a my jak przyjedziemy, to na pewno będziemy ją pili. No i do, do usłyszenia. Pamiętajcie o nas, udostępniajcie nasz apel. Jeżeli jeszcze możecie, to bardzo Was prosimy, wpłacajcie choć, choć drobniaki, a uzbiera się kwota, która tak naprawdę jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Pozdrawiamy serdecznie i ściskamy mocno.